Powiat lubański, miasto Lubań oraz województwo dolnośląskie będą przeprowadzać wspólną inwestycję na jednym z trudnych skrzyżowań w Lubaniu oraz remont przyległych dróg. Inwestycja na poziomie dokumentacji rozpocznie się jeszcze w bieżącym roku. Przeprowadzona zostanie w formule zaprojektuj, wybuduj.
Ta inwestycja będzie dotyczyła drogi wojewódzkiej. Kiedyś mówiliśmy o rondzie. Rondo niestety nam się tam nie zmieściło ze względów technicznych i ze względu na koszty. Natomiast w tej chwili będziemy budować u zbiegu ulicy Ratuszowej, Podwala i Zgorzeleckiej sygnalizację świetlną, ale również planujemy w tym momencie odtworzenie nawierzchni, jak również przebudowę całej ulicy Podwale, łącznie z chodnikami i fragmentu ulicy Wrocławskiej.
Inwestycja finansowana będzie z trzech źródeł.
Całość zadania to będzie ponad dwa miliony złotych, z czego udział województwa to będzie prawie milion czterysta tysięcy, udział powiatu i miasta Lubania w kwocie po trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Wiemy, że ten odcinek no, jest <laughs> najgorszym odcinkiem w tej chwili, jeżeli chodzi o drogi wyjazdowe z miasta Lubania. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, już po ogłoszeniu przetargu, będziemy mogli w tym momencie przystąpić do realizacji tego zadania. Istotne jest to, że pozyskaliśmy dodatkową kwotę pół miliona złotych z budżetu województwa na ten cel w ramach programu, który został rozpisany przez władze wojewódzkie. To jest program dotyczący poprawy bezpieczeństwa na drogach wojewódzkich.
Zmodernizowany zostanie odcinek ulicy Wrocławskiej przy cmentarzu komunalnym stanowiący wyjazd z Lubania w kierunku Nowogrodźca.